Ty, a ty w zieleni miejskiej robisz? No chodź tu! Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Dobra, lecę!
No, trochę dużo.
To leć! Tu jest lądowanie, nie? Tokio Drift, kurwa!
Kicker!
Banger line!
Aaaa! Pomocy!
Oho. Teraz ktoś ci chyba chce udowodnić, że da się tu podejść.
Dobra, weź se w wansach tu podejdź. <laughs> Plecy go wiebie. <laughs> Ojoj.
Amen!
Amen.
No. Powiem tak. Straszne to jest.
Kurwa, leć to, człowieku!
No ty tam hamujesz, tam dasz jeszcze korby, to ty to dolecisz.
Człowieku, ty masz lepszą prędkość ode mnie czasami.
Jak coś, to możemy stać na dole rower łapać.
O, no, możemy, możemy tu stanąć i będziemy cię łapać.
Albo ciebie. Bo tu, że tu to się wiebesz człowiek.
Wiesz co, ja chyba dzisiaj się sobie odpuszczę, ale mogę następnym razem. Wolę sobie tam poskakać.
Nie no, dawaj! Następnym razem zapomnisz, jak wszystko, wszystkiego i od nowa będzie trzeba zaczynać.
Czekaj.
Nogę przełóż.
No wiem, ale zaraz pojedzie mi tak.
No.
Dobra. Wansy nie mają takiej przyczepności, człowieku, to jest inna, inna sztuka.
Pamiętaj, że on pierwszy raz skacze na platformach od roku.
Wiem.
On od roku.
Palę go w dupcy.
No na spokojnie.
Nie pykło coś chyba. O, a jednak pykło. <laughs> Pa jak rakieta poleci.
Five minutes later.
Zrób trzysta sześćdziesiąt.
Tu jest kurwa park maszyn.
To spodnie, pokaż to spodnie, obróć się. Obróć się.
Dawaj, dawaj, musimy ci zrobić rescue Pawła.
Teleportujemy się na Beatę. Trochę sobie latamy tu, bo za chwilę będzie ciemno. Oj, oj.
Były złe. Podwozie też było złe.
Poleciałem w drzewo.
Szyny były złe, a podwozie, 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 podwozie też było złe.
Jazdki na dziś skończone. Następny odcinek wam wrzucę najszybciej gdzieś za dwa tygodnie. W opisie przypnę wam socjale TikToka yy, i Instagramy ode mnie i od Mieszka, więc dajcie obserwację, polajkujcie, na pewno tam więcej się będzie pojawiać materiałów. Dajcie suba. Elo.